Medytacja wakacyjna. Spotkanie 10. Most światła. Połączenie z przyszłym sobą. Witaj. Cieszę się, że się spotykamy na Twojej wakacyjnej wyspie, enklawie. Witaj w przestrzeni, gdzie nie trzeba nic robić, tylko czuć. To jest czas tylko dla Ciebie. Czas wakacyjnego spowolnienia. Czas, by zdjąć z siebie wszystko, co zbędne, jak warstwy zimowych ubrań. Ciało może znów oddychać, zmysły mogą znów się budzić. Ty możesz znów poczuć siebie lekko, ciepło, swobodnie. Zamknij oczy, weź głęboki wdech i pozwól, by ten lekki oddech otulił Twoje wnętrze. Znajdź wygodną pozycję. Możesz usiąść lub położyć się tak, aby całe ciało było swobodne. Poczuj, jak ramiona opadają luźno. Plecy mają podparcie, dłonie mogą spoczywać na udach lub obok ciała. Weź teraz powolny, głęboki wdech nosem i zatrzymaj go na krótką chwilę. A potem wypuść powietrze ustami, pozwalając, aby napięcie spłynęło z ciebie jak woda. I jeszcze raz głęboki wdech i powolny wydech. Wszystko, co było przed tą chwilą, może zaczekać. Teraz jest Twój czas. Czas tylko dla Ciebie.
Przestrzeń, w której świat zewnętrzny zostaje za zamkniętymi drzwiami, a ty wchodzisz do swojego wewnętrznego świata. Wyobraź sobie, że stoisz na brzegu spokojnego jeziora. Jest późne popołudnie, a słońce właśnie zaczyna swoją podróż ku horyzontowi. Niebo płonie odcieniami złota, pomarańczy i różu. Woda odbija te barwy jak wielkie, świecące lustro. Czujesz miękką trawę pod stopami. Słyszysz delikatne pluski wody i odgłos ważki przelatującej tuż obok. Powietrze pachnie ciepłym latem, zapachem nagrzanej ziemi, mokrej trzciny i kwitnących kwiatów na brzegu. Z każdym oddechem czujesz się coraz bardziej obecna. Tutaj. Czujesz, jakbyś naprawdę znalazła się w tym miejscu. Powoli dostrzegasz coś niezwykłego. Na tafli jeziora, dokładnie naprzeciwko ciebie, zaczyna pojawiać się most. Nie jest z kamienia ani z drewna. To most utkany ze światła, złocistych promieni słońca zmieszanych z różowym blaskiem wieczornego nieba. Światło nie oślepia, jest ciepłe i łagodne. Wydaje się zapraszać, jakby mówiło: podejdź, przejdź, zobacz, co czeka na ciebie po drugiej stronie.
Robisz pierwszy, powolny krok naprzód. Drugi, trzeci krok już jest pewny. Czujesz zdecydowanie. Stajesz na początku mostu. Pod twoimi stopami czujesz miękkie, pulsujące światło. Z każdym dotykiem jest tak, jakby energia mostu wpływała do twoich stóp, nóg, do całego ciała. Zaczynasz iść. Krok po kroku. Tuż pod tobą, między przęsłami widzisz spokojną wodę jeziora, a każdy twój oddech synchronizuje się z rytmem mostu, który wydaje się oddychać razem z tobą. Po drodze czujesz lekki powiew wiatru, który pachnie jak mieszanka morskiej bryzy i kwitnącej łąki. Ten zapach przywołuje wspomnienia chwil, w których czułaś się pełna spokoju i wolności. A przed tobą, na drugim końcu mostu, zaczyna rysować się postać. Kiedy podchodzisz bliżej, rozpoznajesz siebie. Nie siebie dzisiejszego, nie siebie dzisiejszą, ale siebie za kilka lat. Siebie, która odnalazła to, czego dziś jeszcze szukasz. Twoje przyszłe ja ma w oczach spokój. Ciało jest rozluźnione, a uśmiech ciepły i pewny. To spojrzenie mówi: znam twoją drogę, wiem, że dojdziesz.
Stajecie naprzeciwko siebie. Twoje przyszłe ja wciąga dłonie i delikatnie kładzie je na twoich ramionach. Czujesz ciepło, które przepływa przez dotyk. Zamykasz oczy i w tej chwili pojawiają się obrazy. Może widzisz miejsca, w których będziesz. Może pojawiają się słowa. Proste zdanie, które może stać się twoim drogowskazem. A może czujesz w ciele wibrację pewności, że wszystko jest na dobrej drodze. Zadaj w swoich myślach pytanie, co chcesz mi przekazać? Co chcesz mi przekazać? Posłuchaj odpowiedzi, która może pojawić się z ciszy. Nie oceniaj, nie analizuj. Pozwól, by odpowiedź pojawiła się sama. Zostań w tym połączeniu chwilę dłużej. Poczuj, że twoje przyszłe ja jest źródłem mądrości, które zawsze możesz przywołać. Twoje przyszłe ja bierze cię za rękę. Zaczynacie wracać po moście ze światła. Idziecie powoli, w ciszy, ale ta cisza to pełnia zrozumienia i więzi. Z każdym krokiem czujesz, że część tej przyszłej energii zostaje w tobie.
Jakbyś niosła w sercu iskrę z innego czasu. I ta iskra rozświetla twoją teraźniejszość. Kiedy idąc wspólnie, trzymając się za ręce, docieracie na początek mostu, twoje przyszłe ja zatrzymuje się i patrzy ci w oczy, mówiąc: jestem w tobie. Wystarczy, że zamkniesz oczy, a mnie znajdziesz. Most zaczyna powoli znikać, jakby rozpuszczał się w wieczornym świetle. Znów stoisz na brzegu jeziora, ale wiesz, że coś w tobie się zmieniło. Masz teraz w sobie jasność, której wcześniej brakowało. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Poczuj, że jesteś gotowa, by wrócić do swojego życia z tym, co znalazłaś z tej podróży. Poczuciem sensu, kierunku i połączenia z samym sobą. Porusz delikatnie palcami dłoni, stóp. Uśmiechnij się do siebie i gdy będziesz gotowa, możesz otworzyć oczy.
Zanim wrócisz do świata, zostań jeszcze chwilę. Zamknij w sobie ten letni krajobraz, który poczułeś. Zapach opalonej skóry, ciepło słońca, smak powietrza. Twoje ciało pamięta, twoje zmysły cię kochają. Ty jesteś u siebie. Nie musisz od razu biec. Możesz zabrać ze sobą miękkość tej medytacji, jak letnią muszlę w kieszeni, która gdy przyłożysz ją do ucha, przypomni ci, że możesz czuć, możesz oddychać, że możesz wracać do siebie zawsze. Jeśli ta medytacja przyniosła ci spokój, daj sobie więcej takich chwil. A jeśli chcesz podróżować dalej, zasubskrybuj. Spotkamy się znowu. Do usłyszenia z wdzięcznością i letnim uśmiechem.